Widzowie, moi moderatorzy dodali TikToki. To się nie dzieje, to się nie dzieje. Roberto Calories, Eating Hazard, Mohamed No Salad. Itu. Ja pierdolę. Ronaldinho. Iker Quasa Diaz. Wayne Rooney. O kurwa. Że ludzie w ogóle wierzą, że Merghani gdziekolwiek pojedzie i z kimś zatańczy.
Hejo, hejo, to jest znowu ja. Tak, dzisiaj mamy kolejny odcinek z testowania
No i 7 minut i 9 sekund jesteście teraz męczeni. Nie, nie, nie. Słuchajcie, musimy poznawać inne wzbogacenia kulturowe, tak? To prawdopodobnie jest churros.
tych pomarańczy z Deals, tych czekoladowych i tutaj też to
Proszę was. <laughs> Chwilę, chwilę tylko.
nie otwierane. <laughs> I tak, oczywiście mamy pomarańczkę w ten kost, naszą słynną
Ja chciałbym usłyszeć Tuszola.
pomarańczkę. Oczywiście, że musi mi się tutaj wszystko naraz troszkę ogolić, ale nie.
No zaczniesz to jeść?
Więc tak, już tutaj rozsypała. No i oczywiście mamy ładny wzór tutaj takiej pomarańczy. Może za dzieciaka miałem jakiś inny smak, ale teraz
No na pewno. Mieliśmy inne smaki. Ale tak, tym się powinien ktoś zająć.
Ty, jaka szmata no nie no. Gdzie jest dla mnie, no przecież to jest faul ewidentny do
Jezus. Jezu. Idol wielu młodych. Wychował tyle osób. O.
I drew a pizza as a role-playing game. This one starts in a small town on the edge, where a library is guarded by a mythical winged lion. He's got a pretty sweet grill, too. Inside, the apartments have lovely views and fire fashion.
Kurwa.
This woman is reading a book on a coffee farm gone wrong. Also, there's some drama in the bathtub.
To jest możliwe?
Or at least this is always how I imagined my bubble baths. With pirates, of course.
Ja pierdolę.
Żywy skorpion w paczce z Shein. Studentka Uniwersytetu w Bristolu przeżyła chwilę grozy, gdy w paczce z zamówionymi butami od firmy Shein odkryła żywego skorpiona. Dziewczyna początkowo myślała, że to zabawka, dopóki zwierzę nie zaczęło się ruszać. Współlokatorzy, w tym student zoologii, na szczęście pomogli dziewczynie przenieść skorpiona do plastikowego pojemnika, mimo obaw o jego jadowitość.
No już. Już na 100% bym go próbował przenieść do pojemnika. A! No to kurwa jest! Jak może być coś takiego w chacie? Ja pierdolę!
Na wymiance powinien swojego chłopa złapać i spałować. Nie, wolałabym założyć mu kajdanki i pobawić się w PD.
Panowie, panie, mam wam powiedzieć tak. Wydaje mi się, że to już jest gadka OC. <laughs> Dobra, to jest taki szef. Ja pierdolę. Chłopce siedzi jak otworzy oczy, ustawia sobie zapalniczki. Eś, eś, eś. Codziennie trenuje. Jest szybszy niż Bruce Lee.
I kto tu teraz ma zakola, pytam ja.
Legenda.
Кобры, курва, я пердолю. <laughs> Это что за питоны, блядь, вышли на волю? <laughs> Бля, вот в таких анакондах в зоопарк перешел, дрессировщик сразу нахуй пошел. Сходу ему поджопников надавал и филейту в жопу запихал. <laughs> Туфли четкие, не
<laughs> Ej, dobra, chcę takie buty.
воняют, не кусают.
Ja tak zawsze jak wchodzę do Dagi do sypialni po streamie albo po czymś, zawsze w coś kopnę. Albo mi spadnie telefon, albo pies... <laughs> Czy nie łączmy psa z kopaniem, od tego zacznijmy, to po pierwsze, ale idę i pies mnie też gryzie po nogach. <laughs>
Ty to szumi, kobietany tata bieram, też i ty Adamczyk słucham domu morskich opowieści. Hej, kolejkę, dalej, hej, Adamczyk, kolejkę, żeśmy to
Najważniejsze, że miśka uratowana.
Mnie reprezentują naprawdę wiele ludzi. Peter Parker, Julio Mendoza, Logan Cappuccino. Znasz te nazwiska? Znasz czy nie?
Zalotka się śmieje.
Pytam się, czy znasz te nazwiska. Charlie Expresso.
Wiadomości, Ali.
Felipe Montes.
No? Ja ci wrócę, Ali, ty się chcesz lać ze mną? Chcesz
Nie, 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 nie.
Ej, dobra, ale jest taki wylew ludzi na TikToku.
Nie, bo nie wiem, bo mnie obrażasz.
Jeżeli, ja ci tak powiem, jeżeli w przeciągu 24 godzin twoja żona nie odda duszy dla mojego przyjaciela...
Ja tu nie...
Ja Najlepszy TikTok dzisiaj. Tosik! Kurwa, jaki kot! Tym już myślę, kurwa, naprawdę nie da się nic zrobić. Nie, nie, nie. Kurwa mać. Dajcie spokój. Proszę, proszę, dajcie spokój.
Но знаете что, единственный, кто тебе нужен, чтобы чего-то добиться в этой жизни.
Halo. Jest tu ktoś?
Chciałem ci powiedzieć, że nie jesteś moim duo, okej?
Czemu?
Czemu?
A jak masz na imię?
Robert.
Ile chcesz mieć ze mną dzieci?
Ty kurwo!
Guess who would fall for this trap? To paru by się znalazło.
Siemanko, stary.
To było. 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 No i git. Widzowie, 20 TikToków. Ale bo ja mam obejrzanych.
Jazda, chłopaki, pamiętajcie, to bandycki kraj. Strzelajcie do wszystkiego, co się rusza. Bingo, bingo.
Nie mów mi, że nas nie znasz. Puszczam nowy hit na osiedla. Szmiki patrzą się.
Dzisiaj dowiedziałem się w internecie, do czego jest ten przycisk tutaj z przodu. Już wam tłumaczę, tylko trzeba zapłon przekręcić. Ten przycisk podobno jest, można zestrzelić Audi, jeśli jest jakieś Audi w pobliżu. BMK ma tą funkcję. Czekajcie. O, sąsiad teraz wyjeżdża, patrzcie się.
Ja też tak mam.
Wyjeżdża z podwórka, zaraz go ustrzelimy. Jep, jep, jep.
Oj.
Wiesz, ty pchałeś kiedyś babeczkę taką z ciałkiem? Wiesz? Bo nie wiem, czy pchałeś taką chudą babeczkę. To jak walisz babeczkę chudą, to możesz bez beczki. Czasami się można kością uderzyć i tak dalej, a wiesz, takie mięsko, fajna, wiesz, mięsista babeczka, to ty się jakbyś w morze wpadał. Przytulasz się, no love everything, kurwa, brother. No nie wiem, czy masz ci gadać tak cały czas takie rzeczy. Ty pewnie wiesz, ty jeszcze na etapie patrzenia na dziewczyny, nie? To dotkniesz taką chudą za rękę, to ty nie wiesz, czy ją, kurwa, możesz szarpnąć, czy jej nie wyjebiesz, kurwa, obręczy barkowej, kurwa, z obojczyka chujwico. A jak jest, wiesz, mięsiste zwierzątko, <laughs> wiecie, kurwa, mordki, o czym gadam. A tych chudych to, kurwa, jebać, kurwa. Wiesz, o co chodzi w życiu? Facet musi być taki, a baba musi być taka, wiesz, o co chodzi. Dobra, kurwa.
Szef.
Szmata j***a.
Szmata G.
17 lat pracy w Wielkiej Brytanii i mam to. Mam to, o czym marzyłem przez całe swoje życie. Zresztą każdy chłopak marzy o tym, żeby mieć takie cacunio. I ja w końcu mam. Mam telefon Samsung z kamerą 64 megapiksele.
Cześć, tu Zenobir. Poznajecie to miejsce? Augustów Molo. Zajebista pogoda. Pozdrawiam Augustów. Elo, elo.
Pozdro!
Haha, pozdro, pozdro, yo, yo.
<laughs>
Okej, paczka numer 1, otwieramy.
Ja powiem tak. Ktoś go ogląda i ktoś jeszcze wysyła mu gifty. Ja mam lepiej. Ktoś jeszcze chodzi na przykład na spotkania. Meet and greety. I jak chuj zrobił to dziecko, nie?
Bo Charger jedzie! Daj mu! Powiedziałem, daj mu! Zaczekaj, bo Charger jedzie! Daj mu! Powiedziałem, daj mu!